Witam, Janusz N S G po tej stronie z prezentacją modelu. Tyle, że tym razem i model nieco niestandardowy, i prezentacja też. Zasadnicze pytanie przy tym zestawie to, czy jest to przyszłość modelarstwa redukcyjnego i czy to pierwszy krok na drodze do rewolucji na rynku. A obejrzymy sobie model Messerschmitta Me sto sześćdziesiąt trzy B, czyli Kometa, w skali jeden siedemdziesiąt dwa. Od firmy Gaspach Models, czyli na razie nic niezwykłego. Kolejny Messerschmitt. Dla porządku numer katalogowy to dwadzieścia trzy siedemdziesiąt dwa trzysta siedemnaście. A tu niżej mamy te rewolucyjne hasła. Wysokiej jakości drukowany technologią trzy D model żywiczny. trzy W jakoś się u nas nie przyjęło jako tłumaczenie. Zaczniemy oglądanie od zbliżenia na ramkę z elementami przezroczystymi. Mamy tu trzy elementy. Plastik ładny, dość cienki, generalnie wysoka, bardzo dobra jakość. Tyle, że to jedyna ramka w tym zestawie. Wszystkie pozostałe elementy tego modelu znajdują się w gąbce. Każda w swoim, dopasowanym do kształtu wycięciu, a są to żywiczne wydruki trzy D. Obejrzymy je wszystkie pod mikroskopem. A na koniec będzie o tym, jak w mojej opinii ten zestaw może pokazywać przyszłość rynku modeli. Tym razem prezentacja części instrukcji będzie połączona. Przed zmianą stron będę pokazywał wymienione części pod mikroskopem. Nie będę w tym czasie nadmiernie komentował, niech jakość tych elementów mówi za siebie. Na okładce powielony box art. Instrukcja technicznie ładnie wydana, na dobrej jakości papierze, kolorowa. Pierwsza strona to mapa, tym razem gąbki, bo to ona spełnia tu rolę ramki. Lista pozostałych elementów, czyli ramka z oszkleniem, maski, film z dwoma elementami i arkusz kalkomanii. Poniżej jeszcze legenda, lista kolorów, głównie R L M i kilka uwag. Same kroki montażu bardzo dokładnie opisane, z całą masą informacji dotyczących kolorów. A montaż jak zwykle zaczynamy od kabiny. Z każdej części konieczne będzie usunięcie podpór, tak zwanych supportów. W instrukcji przy każdej z części mamy oznaczone je na żółto. Pierwsza grupa to tylna grodź kabiny i fotel pilota. Tu też używamy tych elementów z folii. Wyrenderowany obraz części już pomalowany z informacjami o kolorach. Ładnie to wygląda i spełnia swoją funkcję. Tu też widać pewne różnice samej konstrukcji modelu wynikające z zastosowanej technologii. Te rury na grodzi w modelu wtryskowym musiałyby być odrębnymi częściami. Tu zostało to wydrukowane razem. W druku nie ma takich samych ograniczeń jak przy formach wtryskowych. Oczywiście są inne, ale technicznie rzecz biorąc można by wydrukować model praktycznie w całości, niejako zmontowany. Tylko gdzie byłaby wówczas zabawa z budową? Choć takie rozwiązanie pewnie też znalazłoby swoich amatorów. Na tej stronie mamy jeszcze jeden zestaw części, wnętrze kokpitu i detale. Przy usuwaniu podpór z tak małych elementów trzeba naprawdę zachować dużą ostrożność. Bardzo łatwo je uszkodzić. Zerknijmy na te części w powiększeniu.
Po prawej mamy kilka elementów o różnych numerach, dość odległych od siebie, w jednym segmencie, więc on zapewne pojawi się kilka razy. Jest takich w zestawie kilka. Umieszczenie elementów w kadłubie. Naprawdę podobają mi się te kolorowe schematy malowania wnętrza. Kolejna grupa części, tym razem to, co musimy przykleić po wewnętrznych stronach połówek kadłuba, który też trzeba oczyścić z podpór. Malowanie wnętrza, wszystko jest tu jasne. Części z tej strony w powiększeniu. Tablica przyrządów, dwie części żywiczne i kalkomania. Pomalowany element powinien tak wyglądać. Przedział amunicyjny na grzbiecie kadłuba, płoza do lądowania, w pozycji wysuniętej lub schowanej. Kolejna grupa części. Montaż jeszcze kilku elementów w kabinie. Części z tych grup pod mikroskopem. Na tablicy przyrządów bardzo delikatne dźwignie, wygląda to super. A na następnej stronie malowanie prawej burty kokpitu. Tu też mamy kalkomanię. Na tych stronach montaż elementów podzespołów sklejonych wcześniej i samego kadłuba wraz z płozą. Oczywista oczywistość, usunięcie śladów w połączeniach. Tym razem nie pojawiły się nowe części. Fragment kadłuba za kabiną z okienkami, dlatego jest to element z ramki z częściami przezroczystymi. Mamy do niego maski w zestawie. Montaż działek. Na tym etapie mamy ich nie przyklejać na stałe. W zestawie są dwie części, które służą jako szablon do poprawnego ustawienia działek. Po przyklejeniu i ustawieniu uzbrojenia te elementy trzeba usunąć. Ostatnie elementy kadłuba. Stożek na dziobie, grzbiet i ster kierunku. Na grzbiecie mamy możliwość umieszczenia panelu nad przedziałem amunicyjnym w pozycji zamkniętej lub otwartej. Części pod mikroskop.
Duża grupa części, skrzydła, lotki, klapy i luki uzbrojenia. Wklejamy powierzchnie sterowe i klapy w pozycji otwartej lub zamkniętej. Panele działek i ładownice możemy zrobić też w pozycji otwartej lub zamkniętej. Choć takiej jakości detali chyba nikt nie chciałby ukrywać. Płaty pod mikroskop. Płat dość duży, pokażę go z obu stron, a na następnym ujęciu pozostałe elementy. Kółko ogonowe, dwie wersje zawieszenia, obie w pozycji obciążonej albo nie, czyli łącznie cztery części. Tak samo przy samym kółku, wersja obciążona i nie. Schemat malowania, wózek głównego podwozia, używany tylko do startu, potem był odrzucany. Podobnie jak w przypadku kółka ogonowego, wersja obciążona i nie. Montaż, a na koniec jeszcze widok informacyjny, jak mamy wkleić kółko ogonowe. Podwozie pod mikroskopem. Szyba pancerna i owiewka kokpitu. Mamy też maski na szybę pancerną umieszczoną przed pilotem, a nawet naklejkę na kompas znajdujący się za nią. Osprzęt do osłony kabiny. Tu trzeba będzie te dwie podpórki dorobić z rurki o grubości dwa dziesiąte milimetra. Maski zarówno wewnętrzne, jak i zewnętrzne. Oczywiście można ją też wkleić w pozycji otwartej albo zamkniętej. Tu jeszcze takie maleńkie detale, wskaźniki położenia klap, które wklejamy tylko jeśli klapy umieszczone zostały w pozycji otwartej. I pod mikroskop. Ostatni krok montażu. Śmigła do prądnicy, anteny i kolory świateł pozycyjnych. I w tym momencie mamy gotowy już model, jeśli chodzi o montaż. Anteny pod mikroskopem. To już ostatnie elementy żywiczne, detale niesamowite. Przechodzimy do malowań. Jest ich sporo, bo aż sześć. Cztery niemieckie z okresu wojny i dwa maszyny przejętych, francuskie i brytyjskie. Pierwsze z kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, niemieckie z J G czterysta, żółta dwudziestka szóstka, dość standardowe. Ale widać, że kalkomanii, w tym napisów eksploatacyjnych, jest sporo. Kolejne z czterdziestego piątego, też z J G czterysta, tym razem żółta piętnastka.
Trzecie, biała czternastka, luty tysiąc dziewięćset czterdziesty piąty, kolejny z J G czterysta, z dość fajnymi, ale ciężkimi do namalowania centkami na kadłubie. Następne, bez numeru taktycznego, z E J G dwa z wiosny tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego, ostatnie niemieckie. Piąte, opisane jako schemat malowania Ministerstwa Lotnictwa dwieście trzy, na którym niemieckie krzyże zostały zastąpione francuskimi kokardami. I ostatnie, powojenne, z Wielkiej Brytanii, dolne powierzchnie żółte, brytyjskie oznaczenia i znowu ten znaczek P, który, jak byłem przekonany, odnosił się do prototypów, a jest to drugi model, gdzie pojawiło się ono w kontekście maszyny zdobycznej. Kalkomanie wyglądają na dobrej jakości, dużo napisów eksploatacyjnych, jak już wspomniałem, wszystkie potrzebne oznaczenia i numery. Tu raczej nie będzie problemów. To tyle prezentacji modelu. Jeszcze tylko jedno ujęcie spod mikroskopu, pokazujące, z jaką rozdzielczością zostało to wydrukowane. W dolnej części, to szare, to fragment fotela pilota. Widać na nim też pasy, ale widać też poszczególne warstwy wydruku. Tyle, że to na górze to przemiar, który widzieliśmy przy częściach. A widoczna tu niczym metalowe kolumny podziałka to pół milimetra. Jeśli się nie mylę, wygląda na to, że grubość warstwy to około dwóch setnych milimetra, czyli to, co w tej chwili są w stanie uzyskać najlepsze drukarki. W tło wrzucę raz jeszcze pokaz części z zestawu w powiększeniu, a tym razem nie będzie o płatowcu, ani o jego historii czy konstrukcji. Tu obiecuję, że w najbliższym czasie zrobię porównanie tego modelu z modelem klasycznym plastikowym i wtedy będzie i latanie, i będzie też o samym płatowcu i jego historii. A pomówię o tym, jak moim zdaniem wydruki trzy D, takie jak ten model, mogą zmienić rynek. Czy nastąpi era, w której nie będzie już tradycyjnych form, a jedynie pliki do pobrania i wydruku? Już dziś na przykład Arma Hobby oferuje zestawy modeli z cyfrowymi dodatkami. Dostajemy klasyczny model, a dodatkowo plik, z którego możemy wydrukować element do waloryzacji, właśnie na drukarce trzy D. Ale moim zdaniem klasyczne formy nie znikną, przynajmniej nie przez jakiś czas, jeśli w ogóle. Oczywiście formy to duży wydatek, zwłaszcza dobre stalowe. Żeby ich budowa się opłacała, dany model musi się sprzedać w określonej liczbie egzemplarzy. Sama forma też ulega degradacji i liczba możliwych do wyprodukowania wyprasek jest ograniczona. A żeby formę w dzisiejszych czasach zrobić, i tak trzeba mieć cyfrowy model. Zatem czemu modeli po prostu nie drukować, skoro można, jak widać po tym zestawie. Nie ma kosztów formy, nie zużywa się ona, do tego jakość modelu doskonała. Powodów, dla którego nie musi być to takie proste, jest kilka. Po pierwsze, ta jedyna ramka w tym zestawie. Żadna aktualnie dostępna technologia druku nie pozwala na drukowanie elementów transparentnych w jakiejkolwiek zadowalającej jakości. Żeby światło bez zakłóceń przechodziło przez dany materiał, musi być on jednorodny. A w przypadku elementów drukowanych zawsze będą warstwy wydruku, mikroskopijne różnice w przylegających punktach i tym podobne. Więc coś w stylu zamglonego pleksji? Tak. Krystalicznie czyste elementy przezroczyste? Nie. Przynajmniej nie w tej chwili i nie przy użyciu dostępnych technologii.
Po drugie, nie jest to takie proste. Ten model nie jest drukowany w plastiku, tylko w żywicy. Drukarki trzy D używają różnych technologii. I większość ludzi miała do czynienia z drukarkami F F F, które drukują różnymi rodzajami polimerów ze szpul tak zwanego filamentu. Rozgrzana głowica klei warstwa po warstwie model generalnie z plastiku. Sam robię w ten sposób choćby narzędzia modelarskie. Technologia, zwłaszcza jeśli chce się uzyskać dobre efekty, jest czasochłonna i wcale nie taka tania. Filamenty, zasilanie, obsługa drukarki, a większy wydruk zajmuje godziny. Do tego rozdzielczość tych drukarek jest absolutnie niewystarczająca. Tak jak widzieliśmy, w tym modelu mamy do czynienia z rozdzielczością mniej więcej jedna pięćdziesiąta milimetra. W przypadku drukarek używających filamentu, ich rozdzielczość to raczej jedna piąta milimetra. A co do zachodu i kosztów, to jest i tak niewiele w porównaniu z drukarkami żywicznymi, takimi jak wykorzystane do wydruku tego modelu. Płynne żywice wykorzystywane w tego typu wydruku są zdecydowanie droższe, podobnie jak i drukarki. Do tego po wydruku model wymaga jeszcze dodatkowej obróbki, płukania i utwardzania. Tu też koszty zależą od oczekiwanej jakości. Wszystkie wykorzystywane chemikalia nie tylko niezbyt dobrze pachną, mówiąc delikatnie, ale są szkodliwe zarówno w formie oparów, jak i płynnej. Przy druku żywicznym technologia wykorzystująca filamenty wygląda na bardzo prostą, ale w obu wypadkach trzeba się liczyć z nieudanymi drukami, zmarnowanym materiałem i godzinami pracy urządzenia o sporej mocy, tylko po to, żeby wydrukować jeden model. Do tego dochodzą zagadnienia odpowiedniej temperatury otoczenia, jakości materiałów, zużywania się samej drukarki i wszystkie materiały eksploatacyjne potrzebne do jej działania. W przeciwieństwie do formy są to koszty dla każdej sztuki modelu. Czas wydruku można skrócić, drukując niektóre elementy partiami, ale będzie to oszczędność pięć do dziesięciu minut na godzinę. I oczywiście tylko jeśli drukujemy wiele modeli na raz, a nie jeden na swoje potrzeby. Jeśli nawet uda nam się przez to wszystko przebrnąć, to i tak nie mamy choćby kalkomanii. A gdyby zliczyć koszty całości, to zapewne ten plastikowy model w ładnym pudełku z instrukcją, kalkami i nawet jednym czy dwoma elementami żywicznymi i tak wyszedłby taniej. A do tego dotarłby do nas pewnie ze dwa dni wcześniej, niż skończyłby się wydruk. Oby tylko się udał. Dochodzi jeszcze kwestia rozmiaru. W przypadku większych wydruków trzy D koszty rosną bardzo szybko, a czas druku jeszcze szybciej. Ograniczeniem są też wymiary obszaru roboczego samej drukarki. A i tu im większy obszar, tym przeważnie mniejsza rozdzielczość, czyli większe poszczególne punkty i grubsze warstwy. Wydrukowany w trzy D model żywiczny wymaga takiego samego montażu jak każdy model żywiczny, czyli z wykorzystaniem klei cyjanoakrylowych i odpowiednich środków ostrożności. Żywice są szkodliwe, a ich wdychanie, na przykład przy szlifowaniu, zdecydowanie niedobre dla naszego zdrowia. Wydaje mi się zatem, że mimo iż takie modele jak ten na pewno znajdą swoje miejsce na rynku, to jednak stare, poczciwe formy z plastiku jeszcze dość długo z nami zostaną. Oczywiście dzięki wydrukom trzy D pojawią się na rynku bardziej unikalne modele, a może nawet w przyszłości możliwość zakupu plików z gotowym projektem do wydruku, jeśli ktoś dysponuje drukarką i chce z tym walczyć. To tyle o drukowaniu i tyle w tym odcinku. Napiszcie proszę, co myślicie o drukowanych modelach i jak waszym zdaniem wpłynie to na modelarzy. Oczywiście proszę o polubienie i subskrypcję i do następnego.